Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Wodnika w czytaniu na maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kochani, pełnia księżyca, niezwykła energia, ten różowy, różowy, a różowy, różowy księżyc wisi nad nami, doładowuje nas energią, trudna, trudna energia, ale na mnie działa bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo energetyzująco. Energia po prostu mnie rozpiera i tą właśnie energią mam tutaj przyjemność podzielić się dzisiaj z Państwem w jak najlepszych intencjach z mojej strony. Krótko, rzeczowo i na temat miłość, praca i finanse, kochani. A dla osób w związkach małżeńskich, partnerskich, dla singli, a zabieram się już za moment za rozkład. Jednocześnie pragnę Państwu przypomnieć, jak co miesiąc, iż są to czytania ogólne, tak? Nie ma takiej możliwości, kochane wodniczki, aby to czytanie korespondowało z każdym z Was, tak? A dlatego jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę, ma taką ochotę, coś tutaj się dzieje, wydarza w Waszym życiu, chcecie zajrzeć w karty, to ja zapraszam oczywiście do siebie na sesję prywatną, na sesję online, sesję jednogodzinną. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i poprzez właśnie Messenger możecie Państwo umówić się ze mną na taką, na taką sesję, umówić termin takiej sesji, jednogodzinnej sesji online. Także zapraszam. A teraz już, kochani, do dzieła. Zobaczmy króciutko, szybko i rzeczowo, co u naszych wodniczków. Wodnik, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miłość, praca i finanse. Dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Poproszę o ochronę i prowadzenie w tym czytaniu dla Waszego najwyższego dobra. Wodnik, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy zatem, co tu się pokaże z samego przełożenia u Was. O, o kochani. <clears throat> Hmm. Myślę, że ktoś tutaj spod znaku wodnika będzie kończył związek, relację małżeńską, a, ale mm, dziwne karty. Z jednej strony to są jakieś wiadomości, które dają Wam w tej relacji zwycięstwo. Apatia, zmęczenie, stary, stabilny związek, nuda, rutyna, a bardzo duże przemęczenie u Was. Wy już tego nie chcecie. Wy tej relacji nie chcecie, Wy chcecie to zakończyć już od bardzo długiego czasu, natomiast Wy nie wiecie jak, nie wiecie jak to zrobić, nie wiecie jak z tego wyjść, brakuje Wam siły, a czekacie na coś, no i coś takiego przyjdzie. Przyjdą wiadomości, przyjdą dla Was wiadomości, które przyniosą Wam zwycięstwo, przyniosą Wam rozwiązanie, przyniosą Wam możliwość uwolnienia się z tego toksycznego związku, z tej toksycznej relacji. Nagłe, niespodziewane wydarzenia, argumenty, które gdzieś tutaj dostaniecie do ręki, pokazują, wskazują ewidentną winę waszego męża, czy waszej żony, waszego partnera, czy partnerki, tak? Karta wieży daje nam możliwość, tak? To jest rozwód z orzeczeniem o winie, czyli dostaniecie jakieś argumenty do ręki, które definitywnie, bezwzględnie udowadniają winę Twojego partnera czy Twojej partnerki. Pokazują też bardzo mocno, tak? Pod spodu mam kartę papieża i trzecią osobę w związku, czyli jakiś romans, czyli jakaś sytuacja i fałszywa moralność tutaj Twojego męża. Um, Także ten miesiąc maj, myślę, że dla co niektórych wodników będzie takim okresem tutaj bardzo mocno czyszczącym, uwalniającym, tak? Pewnie, że to jest trudna energia, pewnie, że to jest czas um, no, trudny, tak? Natomiast Wy tak naprawdę chyba na to czekacie, czekałyście, czekaliście i dostaniecie ten argument do ręki i poczujecie po prostu się wolniej, że teraz to ja naprawdę wiem, co mam robić, w jakim kierunku, jak mam to zrobić, w jakim kierunku podążać, tak? Uwolnienie się z tej dziwnej, toksycznej, apatycznej, męczącej relacji. Zobaczmy, co tutaj dalej się dla Was pokaże. Pięć, sześć, okej. Okay. Teraz tak, dla singli jakaś sytuacja taka romansowa, zacznie się od romansu. Ty jesteś tutaj w energii kapłanki papieżycy, czyli możesz być tutaj kochanką jakiegoś mężczyzny, mężczyzny, który jest w związku małżeńskim, a tam jest dom, tam jest rodzina, tam są dzieci. Możesz się gdzieś tutaj uwikłać, uwikłać w taką relację, natomiast tutaj ewidentną winę za to ponosi mężczyzna, dlatego iż on będzie przed Wami, wchodząc w relację z Wami, ukrywał swój stan cywilny, będzie ukrywał to, że jest żonaty, będzie ukrywał to, że ma dzieci, tak? Będzie wprowadzał taką równowagę tutaj niby pomiędzy Wami, natomiast to jest oszustwo, to jest złodziejstwo, to nie jest prawda, tak? Gdzieś tutaj ktoś Ciebie okrada z prawdy, Ciebie okrada z nadziei, um, tak? Będzie pracował nad tym bardzo ciężko, bardzo ciężko będzie pracował nad tą relacją, gdzieś tutaj to bardzo szybko wyjdzie na jaw, tak? Pod koniec maja Ty już doskonale wiesz, z kim masz do czynienia, natomiast pokazuje się, iż Ty tak czy inaczej decydujesz się na wejście w tą relację, na wejście w ten układ, na wejście w ten, w ten związek. Um, No cóż, tak, każdy z nas ma prawo do podejmowania swoich własnych decyzji. Nie mam tutaj um, rozwiązania tego, tak, dalej. Pokazuje się tutaj tylko energia właśnie taka na maj. Natomiast myślę, że to jest decyzja, którą będziesz podejmować, jest pod wpływem bliskości, tak, pod wpływem a, tego, że Ty gdzieś tu bardzo mocno się zakochasz w tym człowieku, tak, i jeśli usłyszysz tą prawdę, dojdzie ta prawda do Ciebie, to pomimo wszystko już będziesz i w tym momencie już będziesz tak mocno zaangażowana emocjonalnie w ten związek, w tą relację, że zdecydujesz się na bycie po prostu tutaj trzecią osobą w tym związku, w tej relacji, licząc na to, iż ten mężczyzna gdzieś tutaj rozwiąże te swoje rzeczy formalno-prawne przy domu, przy rodzinie, przy swojej żonie. Taka energia tutaj dla Was. Co tutaj jeszcze, wodniki, się pokazuje? W pracy, w finansach, um, praca, współpraca z kimś, tak? Praca, współpraca, formalne umowy, będzie potrzeba tutaj dogadywania się, tak? Do doprecyzowywania, <laughs> przepraszam, sprecyzowania tutaj jakichś kontraktów, umów, warunków. Bardzo mocno brońcie tutaj swojego zdania, tak? Kierujcie się logiką, rozumem, doświadczeniem, spokojnie to wszystko argumentując, udowadniając swoje racje, tłumacząc wszystko w spokojnych, zrównoważonych energiach, które są poparte, wasze zachowania tutaj po prostu spokojem, argumentami i takim logicznym, logicznym tłumaczeniem, tłumaczeniem tego wszystkiego. Tylko w ten sposób macie możliwość tutaj jak gdyby um, osiągnięcia w tych umowach, przy tej pracy, w tej współpracy tego, na czym Wam zależy. Nerwy, tutaj złośliwości, kłótnie na pewno, na pewno nie będą Wam, na pewno nie będą Wam pomagały, a mogą doprowadzić do tego, że tutaj gdzieś a, nie dojdzie w końcu finalnie do podpisania takiej, do podpisania takiej umowy. Teraz tak, jeśli chodzi o rzeczy tutaj finansowe, pracę, dla Was wodniki duży wysiłek, tak? Praca, dużo pracy, ciężkiej pracy, ale też będziecie za tą pracę naprawdę odpowiednio wynagradzani, czyli praca, wysiłek, który bardzo mocno się tutaj, bardzo mocno się tutaj opłaci, tak? Nikt tutaj nie będzie Was chciał wykorzystać, oszukać, naciągnąć na coś. Wykonujesz jakąś pracę, ciężką pracę, uczciwie, zgodnie z umową, będziesz tutaj za tą pracę wynagrodzony, wynagrodzona. Ten miesiąc maj jest również takim czasem tutaj dla Was, wodniki, na początki swojej własnej działalności. Czyli jeśli pojawi się Wam w maju jakiś pomysł, jakaś idea, coś gdzieś tutaj Wam zaświta właśnie w maju, to jest bardzo dobry czas na to, aby to przemyśleć, aby tutaj zacząć budować jakiś projekt, aby tutaj um, jeszcze nie ma wdrożenia tego, tak? Tylko raczej przyjrzenie się tej całej sytuacji, um, rozważenie tego wszystkiego, natomiast kierunek, kierunek jest tutaj bardzo dobry. Gdzieś te pomysły na początek własnej działalności będą Wam przychodziły do głowy pod koniec, pod koniec maja, kochane wodniki. Ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam dużo radości, życzę Wam dużo miłości, spotykania cudownych ludzi wokół. Przebywajcie, kochani, jak najwięcej na świeżym powietrzu. Mam nadzieję, że ta pogoda majowa będzie nas tutaj rozpieszczać i stworzy wiele możliwych, a potencjalnych spotkań przy grillu ze znajomymi, z rodziną, z przyjaciółmi. Tego Wam, kochani, życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.